Pod ostatnią recenzją Darek Z napisał: ja po raz kolejny mam mieszane uczucia, jak odnieść się do recenzji kolejnego taniego roweru Chińczyka. Bo oglądam Twój kanał prawie od początku, napiszę więc tak. Kiedyś Twoje filmy były dłuższe, bardziej ciekawe i bardziej interesująco inspirujące. Mimo wszystko łapa w górę, ale chyba bardziej, że lubię to, co robisz, niż za sam materiał. Pozdro, czekam na coś ciekawego. Oraz komentarz Szczepana T G. Radku, nie mam nic do Chińczyków. W końcu każdy z nas ma coś chińskiego w swoim elektryku. Chciałbym natomiast, by recenzje tych rowerków nie stanowiły w chwili obecnej fundamentu Twojego kanału. Wiem, że pieniążki zarobione w ten sposób będą dobrze zainwestowane, ale proszę, wrzucaj coś na przemian. I tu podpiął się też Darek, a ja odpowiadam. Doskonale rozumiem, co ci panowie mają na myśli i zgadzam się w stu procentach. Kanał Taba na rowerze przeszedł ogromną przemianę od początku do teraz. Cztery lata temu te filmy wyglądały zupełnie inaczej, ale zawsze przyświecał im jeden cel. Miały popularyzować pojazdy elektryczne wśród Polaków. I powiem Wam, że yy, no, nie ma jednej drogi. Nie ma jednej drogi, żeby tego dokonać. Staram się różnych dróg. Staram się robić to, staram się prowadzić kanał w taki sposób, żeby ciągle pozyskiwać nowych zwolenników pojazdów elektrycznych, a niebywale cieszę się, że te osoby, które już w cudzysłowie pozyskałem, zostali ze mną. Oglądają kolejne odcinki i nawet oglądają recenzje rowerów, które ich w ogóle nie interesują. Dziękuję Wam serdecznie. To szalenie miłe, że jeszcze poświęcacie swój czas i opisujecie Wasze odczucia. Tak jak właśnie Darek i Szczepan napisali, że mają mieszane uczucia ze względu na to, że ostatnie trzy filmy na tym kanale to właśnie były filmy o takich chińskich rowerkach elektrycznych. I dla nich to nie pasuje, bo niejednokrotnie na kanale pokazywałem sprzęty za pięćdziesiąt tysięcy złotych. Sprzęty samoróby za parę tysięcy z niesamowitymi osiągami. Patrząc teraz na te chińskie elektryki, to ten kontrast jest dosyć duży. I powiem Wam, dlaczego to robię. Jest wiele osób, które po pierwsze nie mają umiejętności technicznych, żeby zbudować sobie pojazd samemu. I ja to rozumiem. Ten kanał też posłużył ku temu, żeby rozpowszechnić ideę budowy rowerów samodzielnie, więc jeśli ktoś chce, to zbuduje go sam, a ja przybiję mu piąteczkę, chętnie zobaczę taki projekt. Natomiast nie zamykam się na osoby, które nie chcą dłubać, a chcą mieć rower elektryczny. I najlepiej tanio. Jesteśmy Polakami, lubimy tanio. Ja też lubię tanio. A najlepiej, żeby stosunek jakości do ceny był dobry. Najlepiej Tak, żeby za dużo nie zapłacić, a dostać za to więcej niż się spodziewaliśmy. I przyznam szczerze, że te chińskie rowerki dobrze ku temu służą i osoby, które mówią, o, Taba teraz będzie tylko recenzował chińskie rowery elektryczne. Nie, tak nie będzie, moi drodzy. Przede wszystkim dlatego, że po takiej recenzji ja będę chciał tuningować wszystkie te rowerki, zmieniać w nich to, co uważam za warte do zmiany, to, co sprawi, że ten rower stanie się dużo lepszy, więc mam wrażenie, że poza taką recenzją będę Wam dostarczać sporo informacji, jak można coś ulepszyć i że na przykład w niedużych pieniądzach można to zrobić i zmienić taki chiński rowerek w coś, co jest bardzo, bardzo praktyczne. Pamiętajmy, że kanał Taba na rowerze to jest ciągle tylko kanał hobbystyczny. To nie jest główne źródło mojego utrzymania, więc ja mogę zupełnie swobodnie recenzować sprzęt, nie ukrywając jego wad i mówiąc, że tu jest taki rower, ale zmieniłbym w nim to, bo to jest słabe. I jeśli obejrzeliście kilka moich recenzji, to doskonale, to doskonale zdajecie sobie sprawę, że nie ukrywam takiego bubla. I ponadto, żeby jeszcze potwierdzić, czy ten sprzęt jest godny polecenia, umawiam się z przyszłym właścicielem, który ode mnie odkupuje taki sprzęt, że nagra mi recenzję, jak mu się jeździ. Poza tym, moi drodzy, sekcja komentarzy zawsze pęka w szwach, bo wszyscy właściciele tych pojazdów też tam się wypowiadają. Więc myślę, że robimy dobrą rzecz, jeśli chodzi o popularyzowanie pojazdów elektrycznych. No, ale w międzyczasie właśnie robię jeszcze kilka innych rzeczy, innych projektów, między innymi tą kuźnię. Jest bardzo czasochłonna, bardzo czasochłonna. Aktualnie zaciąłem się troszeczkę na ściąganiu lakieru. E, nie jest to takie proste. Nie działa to tak dobrze i lekko, chyba że po prostu taki lakier trafiłem, ale nie schodzi to tak lekko. No ale rama ogólnie ma trafić do malowania, jest już wszystko rozebrane, jest skrzynka, jest bateria. Bateria od chłopaków z Raptor E-Bike. E, kurde, powiem Wam, że pięknie zrobili tą baterię. E, spokojnie będzie można polecić. Ponadto e, jestem w trakcie e, projektu B M C, który dostanie silnik T S D Z. Mam już praktycznie większość części. E, zostało go tylko poskładać i no, dolutować jeden czujniczek, kupić termopady. No, parę rzeczy trzeba jeszcze przy nim porobić, ale już wkrótce będzie gotowy i będzie testowany. A testowany będzie w odniesieniu do fabrycznego Bullsa E-Stream A M cztery. Miałem okazję zbudować naprawdę piękną relację z tym Bullsem. Jest niesamowity i zbieram się, i zbieram się, żeby nagrać dla Was odcinek o tym, jak ten pojazd zmienił moje postrzeganie fabrycznych rowerów elektrycznych i jak stoi ten Bulls obok Kony w garażu.
To ja mam trudny wybór. Ja? To jest trudne, żeby to przyznać, aż mi, aż mi oko zadrżało, nie? Zerkam, bo <laughs> Kona stoi tutaj, także patrzę się na nią i myślę sobie właśnie o niej. Ale i tak ją kocham, jest wspaniała. Dostała ostatnio upgrade. E, zastosowałem w niej hamulce Magura M T pięć. Jeśli chcecie, to też mogę Wam coś o tym powiedzieć. Ale musicie też wiedzieć, że wraz z rozwojem kanału właśnie kontaktują się ze mną takie firmy, które chcą pokazywać rowery na moim kanale w ramach recenzji. I w zeszłym roku bardzo wielu firmom odmówiłem. Patrzyłem się na rower i mówiłem, pff, to nie jest rower, który ja bym chciał, więc nie przyjmuję do recenzji. Przez to, że odmawiałem, zabrałem sobie mnóstwo doświadczenia, które płynie z obcowania z tańszymi rowerami. Jakby zamknąłem się troszeczkę na te drogie rowery, bo to jest coś, co bym chciał, ale nie każdy potrzebuje tak drogiego roweru, dlatego że mamy różne potrzeby i ja muszę poznać, co można robić na tańszym sprzęcie. Do czego on się nadaje, do czego się nie nadaje, czy jest godny polecenia, bo słuchajcie, zasypujecie mnie mailami z pytaniami, a może ten rower, co myślisz o tym rowerze, a jakbyś miał wybrać to, a to, to co byś wybrał? I ja bardzo często nie wiem, co mam odpowiedzieć. Także wszystkie osoby, które w jakimś, w jakimś momencie zwątpiły, o, czy Taba idzie w dobrą stronę, czy to teraz się zmieni na telemarketing i pokazywanie takich filmików z rowerkami tylko, z recenzjami rowerków, to nie, nie będzie tak. Będziemy je tuningować, będziemy się bawić, będę starał się tutaj rozwijać w Trójmieście. A jeśli zostałeś do końca i przesłuchałeś całą tą gadkę, to koniecznie napisz w komentarzu dawaj taba. Dla mnie to będzie jasna informacja, ile osób wytrzymało do końca tego odcinka i ile osób w ogóle wspiera ideę tego kanału. No dobra, moi drodzy, trzymajcie się zdrowo, jeździcie bezpiecznie. No i do zobaczenia w następnym odcinku.